Siemaneczko, AgraveiN, witam was bardzo serdecznie. E, Kochani, zapraszam was na króciutki opening e, związany z bardzo ciekawym wydarzeniem, mianowicie z wyjściem pierwszego dodatku w Gwincie, e, Krwawa Klątwa. E, I nie ukrywam, że bardzo się z tego powodu cieszę, bowiem, bowiem no, będę mógł sobie pozwolić na zakup e, pakietu przedsprzedażowego, taki preorder, w którym jest dużo fajnych bajerów. Zobaczmy na razie, na razie może najpierw ten zwiastun dodatku, dobra? Bo pewnie go nie widzieliście wszyscy. O dobra, tak wspólnie sobie obejrzyjmy.
We've awaited this far too long. Hunted by those who live in comfort and opulence.
Jest to bardzo klimatyczny dodatek, mega klimatyczny.
No more. The Crimson Curse is unleashed this day.
O, wampiry dobra obstawka, co?
Our one-time hunters now become our prey.
O, jaki klimat. No, artyści w Gwincie robią kawał dobrej roboty. To nie tylko artyści. To są mechaniki. Nowy ogrom mechanik. Dużo jest też zapożyczonych ze starego Gwinta. Ale im szybciej o starym Gwincie zapomnimy, tym lepiej. Teraz mamy nowego i cieszmy się z nowego. Ja tam się jaram. Minutka, minutka krwawej klątwy. Crimson Curse in English. Hype is real. <clears throat> Hype is real. Zawsze jak macie influencerów albo jakiekolwiek inicjatywy, które są dla was bliskie i wam są one, są one nieobce, to komentujcie, łapkujcie i dzwoneczki, subskrypcje, tego, tego oczywiście chyba mówić nie muszę. No ale co tam dalej? Zobaczcie. Dostaliśmy, dostaliśmy nowe bajery. A mianowicie za jedyne sto trzydzieści dziewięć złotych możemy kupić sobie już w sklepie. A możemy sobie skupić w sklepie, w sklepie preorder, ten pakiet przedsprzedażowy Krwawej Klątwy.
Klient ma zawsze rację.
Jest to już dostępne. Eee, rewelacyjnie to wygląda, to jest fajny cardback, bardzo dobry, ba-, bardzo, bardzo, bardzo ciekawy, ciekawa skórka. Niektórzy mówią, że nie jest klimatyczna, że nie pasuje do gwi-, do tego, do, do, do świata Wiedźmina i tak dalej. Kochani, to jest Gwint. To nie jest tylko świat Wiedźmina, to nie jest Wiedźmin trzy. I to nie jest Gwint z Wiedźmina trzy. To jest inny Gwint. To jest nasz Gwint obecny, taki jaki, um, jaki nam już, już stworzyli, który ma już szkielet, który ma już, e, który jest już z drzewem, e, które teraz tylko lekko trzeba przycinać. Nie będą już nam go wywracali do góry nogami. Więc jeżeli boicie się, że teraz na nowo wrócicie do Gwinta albo zaczniecie w niego grać, a oni znowu go będą zmieniać do góry nogami, to nie. Te, te czasy już się skończyły. O tym im szybciej zapomnimy, tym lepiej. Więc teraz mamy nowego Gwinta, jest dobrze, nawet powiedziałbym, że bardzo dobrze. Co więcej, ja totalnie nie potrzebując tego, Właśnie płacę za to. Proszę uprzejmie. Dziękuję z tego miejsca C D P Redowi za ich pracę. Naprawdę kawał dobrej roboty robią i wielu gwintowników też tak robi. Po prostu e, uważam, że trzeba wspierać swoich. E, <clears throat> tutaj mi się już w przeglądarce to odpala. E, po prostu trzeba wspierać swoich i tyle, co mam do powiedzenia, tak? E, jeżeli macie inicjatywy, które Was bardzo, bardzo interesują, ja właśnie w tym momencie sobie płacę tutaj na saldzie. Trochę tam jeszcze pieniążków jest na tym PayPalu. Z donate'ów zarabiam jako full-time streamer i nie tylko. Po podatkach i opłatach. Zlecenie zostało zrealizowane i proszę, własny hajs wydaję na, na grę, którą kocham, uwielbiam i bardzo się z niej, z tego powodu cieszę. Płatność została zrealizowana, oni teraz sprawdzają. trzy sekundy, pyk, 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 PayPal był zasilony i już mam pakiet przedsprzedażowy. dwudziestego ósmego marca będę mógł otworzyć sobie beczki z Crimson Curse. I już. Dodatkowo, beczki potworów w ogóle mi to jakieś zostały, no nie? Dodatkowo dostaliśmy oczywiście te, te pakiety. Nie, nie, znaczy pakiety, czterdzieści pakietów, ale co też warto zaznaczyć, rewersy kartu, kart i tę, tą, tą skórkę, ale ten rewers kart fajnie się tak świeci, jak, jak wyszukujemy przeciwnika. Szkoda, nie mogłem tego pokazać, to było widać na, na teaserze z Opena. Zresztą w ogóle bardzo fajnie mi się spędziło teraz sobotę. Jest sobota dwudziestego szesnastego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Spędziłem pół dnia na oglądaniu e, Opena i na zabawie z Openem i powiem wam szczerze, że, że, jestem, że jestem zachwycony. Bo tam będąc na czacie trochę ten czat moderowałem i pomagałem głównej realizatorce w, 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 w ogarnięciu tego czatu, ale bardzo dobrze mi się Gwinta oglądało. To jest troszeczkę inny Gwint. Starego Gwinta nie byłem w stanie oglądać. Nudziły mnie turnieje. A teraz Azon i Brzoza fajnie komentowali tego Opena. Bardzo przyjemnie mi się spędzało tam czas i, i polecam każdemu, tak? Polecam każdemu się pochylić nad, nad giereczką, bo nie dość, że się świetnie gra, to jeszcze super się ogląda e-sport. Tam po prostu skill było widać. Okej, okay, dobra, to co? Tak pokrótce chciałem wam po prostu pokazać, że coś takiego jest możliwe w Gwincie, jak właśnie kupienie tego preordera. Mi już teraz zniknęła ta opcja, nie możemy kupić ich więcej, jeżeli by was to interesowało oczywiście. Sam Gwint się bardzo, bardzo dobrze rozwija. Crimson Curse uważam, że ma kawał, kawał, kawał dobrej roboty przed, przed nami do odkrycia i też dużo, dużo mechanik wchodzi nowych. Lada moment na moim kanale, również tutaj na YouTubie, jak i na Facebooku będzie mój reveal karty, bo parę, parę reveali już się pojawiło, pojawiło. Też z takich podsumowań gwintowych, co tam w trawie piszczy, Gwint cały czas opu- opublikowuje takie um, twigi. Tutaj e, osobą głównie Pawła Burzy się w tej kwestii posługują. This Week in Gwent, nasz community manager Paweł Burza przedstawia minutę to, co tam się wydarzyło przez tydzień w Gwincie i naprawdę zawsze ma o czym mówić. To jest naprawdę świetne. Poza tym w Gwincie pojawiła się, w Gwincie pojawiła się też um, <clears throat> library, czyli możliwość tak zwanej biblioteki. Jak ja tutaj jestem u siebie, mam, mam swój własny, mam swój własny profil, to mogę wam pokazywać też moje deki. Tutaj akurat jest Beast Discard, którym świetnie mi się gra. Autorski deczek, bardzo przyjemnie. Fajnie się, fa, fajnie się gra, osiemdziesiąt procent win rate ponad zrobiłem z szóstej rangi do trzeciej wbiłem. Też możecie sobie to poprzeglądać, zobaczyć wszystkie inne deki. Tutaj są najpopularniejsze na górze po, po, powrzucane, więc no raczej tutaj streamerzy i osoby, osoby z influencerki będą, będą na samej górze, ale bądź co bądź wasze deki, jeżeli też są merytorycznie fajnie opisane, czemu by nie miały się tutaj trafiać, też często widzowie mi tak podsyłają. Zaraz będzie import zrobiony, tutaj akurat Baldur siedem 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 to jest zaprzyjaźniony Kondzio Player, też jego deck, już dałem łapkę w górę, też właśnie dzięki temu możemy, możemy, możemy podziałać. Zwał jak zwał. Kochani, Gwint zmierza w dobrą stronę. Ja to powtarzam często na moich, na moich streamach, ale widzicie też, jak mi się fajnie dobrze bawi w tym Gwincie. Często po przegranym meczu nie mówię o R N G, o wygrał lepszy draw, tylko mówię, wygrał lepszy gracz. I nawet się nie denerwuję czasami, jak zrobię jakieś błędy, a jak ja wygram z kolei, to, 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 to też się cieszę, że o, skillowe zagranie poszło. To jest naprawdę mega, mega przyjemne.
Beczki na każdą kieszeń.
Tak na maksa mega przyjemne i powiem wam nawet więcej. Jeżeli tak dalej będzie Gwint wyglądał, to będziemy mieli polską, cudowną wręcz, piękną karcianeczkę i wierzę, że, wierzę, że wy również podzielacie mój entuzjazm. Ja nie, nie bez powodu robię ten, ten, ten materiał. On nie jest w żaden sposób sponsorowany. To jest po prostu mój szacunek dla, dla C D Projekt Red, dla ich kawał dobrej roboty, dla całego teamu Gwenta. Ci ludzie tam po prostu pracują jak w ulu. Wiem, jak dużo, kawa, du, du, dużo, dużo, dużo roboty e, e, wkładają w, w, w swoje działania. Byłem też tam e, w ich teamie. Oni nawet nie wiedzieli, że jakiś influencer, że jakiś streamer się pojawił, tak? W ogóle mnie nie znali tam w większości przypadków. Tylko, tylko po prostu tak przenikałem jak cień przez, przez, przez ich biuro. Od razu po prawej stronie, jak się wchodzi, jest, jest dział artystów, którzy, którzy robią taki kawał dobrej roboty, że w ogóle z tego miejsca ich serdecznie pozdrawiam. Jeżeli ktoś tam z was e, ogląda, to napiszcie chociaż serduszko w komentarzu, żebym wiedział, że, że czujecie się pozdrowieni. Ale artyści robią kawał dobrej roboty. Dalej, dalej jak się do nich przychodziło do biura, to mm, był, można powiedzieć, że taka hala jest, tak, w której jest wiele, wiele biurek i ludzie przy tych biurkach sobie siedzą. Otóż nie. Oni tam przy tych biurkach owszem siedzą, ale nie zamulają, tak jak sobie to wyobrażacie, tylko po prostu tam jest taki, taki ferwor twórczy, taki po prostu ul, nie wiem, mrowisko pełne mrówek, które po prostu dzielnie pracują. Ten, ten projekt nie może się nie udać. Ten projekt po prostu się nie może nie udać. On już jest według mnie sukcesem, tylko musimy zapomnieć o starym gwincie.
Ja cały czas o tym powtarzam, a im szybciej zapomnimy o starym gwincie, tym dla nas będzie lepiej. Cieszmy się z nowego, nowy gwint jest piękny. Naprawdę, naprawdę, naprawdę piękny i uważam, że wszystko, co przed nami, to, to po prostu jeszcze najpiękniejszego do odkrycia mamy. No i nadchodzi klątwa, tak? Crimson Curse. Fajne klimaty, tutaj naprawdę jest bardzo, bardzo klimatycznie. Nie mogę się doczekać. Nie mogę się doczekać, aż będzie się nerdziło w Gwinta. Zaraz będę starał się wbić jakiś proladder. W becie zabrakło mi jednego M M R-u, żeby być w proladderze. Miałem dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć w momencie, gdy trzeba było mieć dwa tysiące trzysta M M R-u, żeby wbić tego proladdera. <laughs> I jakoś tak mnie to nie cisnęło w starym Gwincie. Ale no właśnie, zapomnijmy o tym starym Gwincie, jest teraz nowy. Czerpię z niego super przyjemności, więc jeżeli macie ochotę mnie odwiedzić na Twitchu, zapraszam, będę tam teraz walczył o proladder. Być jak najlepszym graczem w Gwincie to czysta przyjemność, bo jest to karcianka, która nagradza skillowych graczy. Dzięki za oglądanie. Zachęcam Was do podzia- podzielenia się w komentarzu, co sądzicie o nadchodzącym dodatku. No i oczekujcie następnego filmu na moim kanale, w którym będę pokazywał wam, pokazywał wam reveal grubej karty. Reveal grubej karty z Gwinta wiedźmińskiej gry karcianej. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Bye bye.